Dobra, łyknąć poty. No to zaczynamy. Chodź tu, chujku. Może bym zginął. Dobra, jak to się robi teraz? Antymiecz. Antymagia. Antymiecz. Antyłuk. Antymiecz. Antymiecz. Antyłuk. Antymagia. Antyłuk. Antymagia. Antyłuk. Antyłuk. I antymiecz. Antyłuk. Antymiecz. Nie to. To miałem. Uspokój się. <laughs> Anty. Jak są za blisko, to chyba healują. Chyba ich po prostu pozabijam. Chyba że one same siebie healują. Heal, magia. Łuk. Lecimy z tematem. Antyłuk. O, piękne spece.
No i KO. Dziękuję. Uff, a się zestresowałem. No i elegancko. No, łatwo poszło. Ja myślałem, że i tak lepiej pójdzie. Myślałem, że może z PC coś wejdą, ale nic ciekawego. Uff. Dobra, starczy tego. Dzięki, Orzech.